Drodzy słuchacze, doceniam każdą formę przekazu i wsparcia. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz po sobie ślad w postaci lajka oraz komentarza. Napisz, skąd słuchasz i o której godzinie, dla napędzenia algorytmu. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. Dziękuję wszystkim i zapraszam na seans. Tytuł: Noc żywych w Odrze. Wszystko zaczęło się w chłodny, mglisty wieczór trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Szczecin tonął w mlecznej mgle, a z drzew na jasnych błoniach spadały mokre liście. Miasto tętniło życiem. Dzieci w przebraniach wiedźm, duchów i wampirów biegały po osiedlach. Pogodno i Niebuszewo, stukając do drzwi z okrzykiem cukierek albo psikus. W powietrzu unosił się zapach dyni, karmelu i wilgotnych liści. W starej kamienicy przy ulicy Felczaka troje studentów Akademii Sztuki przygotowywało się do imprezy halloweenowej. Byli to Marek, jego dziewczyna Iza i ich wspólny przyjaciel Bartek. Marek studiował fotografię i marzył o karierze dokumentalisty. Iza była studentką konserwacji dzieł sztuki, a Bartek zapalony informatyk, który potrafił spędzić całą noc przy komputerze, grzebiąc w kodzie. Impreza miała odbyć się w opuszczonym budynku na terenie Stoczni Szczecińskiej. Ktoś z uczelni załatwił zgodę, choć nikt nie wiedział dokładnie kto. Marek słyszał plotki, że kiedyś w tamtych halach prowadzono sekcję zwłok sprowadzanych z zagranicy dla celów naukowych. Inni twierdzili, że to zwykła legenda miejska. Gdy dochodziła dziewiętnasta trzydzieści, troje przyjaciół wsiadło do starego Volkswagena należącego do Bartka. Włączyli radio, ale w eterze panowała dziwna cisza. Zamiast muzyki słychać było szumy i pojedyncze trzaski, jakby ktoś próbował się przebić przez zakłócenia. Może burza magnetyczna, mruknął Bartek, nie odrywając wzroku od drogi. Marek spojrzał przez szybę na mgłę gęstniejącą nad Odrą. Powietrze miało dziwny zapach, jakby słony metal, przesiąknięty gnijącym drewnem i wilgocią.
Do stoczni dotarli około dwudziestej piętnaście. W jednej z hal świeciło się ciepłe, pomarańczowe światło, a z wnętrza dobiegała muzyka i śmiech. W środku było już kilkadziesiąt osób, młodzi ludzie w maskach, wśród których krążyły butelki z domowym ponczem. Wszyscy tańczyli między starymi kadłubami i zardzewiałymi narzędziami. Z pozoru była to zwykła impreza. Do czasu. Pierwsze znaki. Około dwudziestej trzeciej Marek wyszedł na zewnątrz, żeby zrobić kilka zdjęć mgły nad rzeką. Kiedy ustawił statyw, zauważył, że w wodzie coś się porusza. Myślał, że to kłoda albo pływający śmieć. Ale wtedy usłyszał dźwięk przypominający powolne wciąganie powietrza przez zatkane gardło. Woda zaczęła się burzyć, a na powierzchnię wypłynęła dłoń. Była sina i napuchnięta, z obdrapanymi paznokciami. Marek zamarł, gdy z ciemnej tafli wynurzyła się twarz, rozkładająca się, pozbawiona oczu. Z ust wypływała brunatna ciecz. Zerwał się i pobiegł z powrotem do hali. Kiedy opowiedział o wszystkim Izie i Bartkowi, ci uznali, że to żart albo halucynacja spowodowana alkoholem. Jednak po chwili światła zaczęły migać, a muzyka zwolniła, jakby ktoś ciągnął za taśmę. W głośnikach rozległ się przesterowany głos, mówiący cicho po niemiecku. Iza znała trochę ten język i wychwyciła kilka słów. Martwi wracają. Wtedy drzwi hali otworzyły się gwałtownie. Do środka wtoczyła się mgła, a z nią coś, co wyglądało jak człowiek, ale poruszało się nienaturalnie. Skóra miała barwę popiołu, oczy były zamglone, a z ust sączyła się ciemna ciecz. Ktoś krzyknął, ktoś inny wpadł w panikę. Marek złapał Izę za rękę i pociągnął ją w stronę wyjścia. Bartek wybiegł tuż za nimi. Za plecami słychać było wrzaski i odgłosy rozdzieranych ciał. Na zewnątrz mgła była jeszcze gęstsza. Wszędzie widać było cienie poruszające się między kontenerami. Niektóre z nich wydawały ciche, mokre jęki. Ucieczka przez miasto. Trójka przyjaciół dobiegła do samochodu. Bartek z drżącymi dłońmi przekręcił kluczyk, ale silnik nie chciał zapalić. Wtedy zza ogrodzenia wyszła grupa ludzi, a raczej tego, co z nich zostało. Twarze mieli rozszarpane, a ubrania mokre i brudne, jakby dopiero co wynurzyli się z rzeki. Marek wcisnął pedał sprzęgła i z całej siły uderzył w stacyjkę. Silnik zaryczał. Samochód ruszył, rozpryskując błoto i wodę. Pędzili przez puste ulice Szczecina, mijając zamglone przystanki i migające latarnie.
Na Alei Wyzwolenia leżały porzucone samochody, a w oddali palił się sklep spożywczy. Ktoś krzyczał z balkonu, ale głos szybko ucichł. W radiu pojawił się komunikat. Męski głos mówił: Prosimy o zachowanie spokoju. W rejonie stoczni doszło do nieznanego incydentu biologicznego. Nie wychodźcie z domów. Unikajcie kontaktu z wodą z Odry. Wtedy Iza krzyknęła: Marek, zobacz! Na moście długim stała grupa ludzi. Ich ciała były pokryte szarą mazią. Niektórzy mieli na sobie resztki policyjnych mundurów. Patrzyli w kierunku samochodu, a potem zaczęli iść. Nie biegli. Szli powoli, ale z uporem, który był bardziej przerażający niż jakikolwiek pośpiech. Bartek skręcił w stronę wałów Chrobrego. Przejechali obok gmachu Urzędu Wojewódzkiego. Wtedy silnik znów zgasł. Nie mamy paliwa, powiedział cicho Bartek. Wokół panowała cisza. Tylko rzeka szumiała nienaturalnie, jakby w jej nurcie płynęły setki ciał. W siedzibie Akademii Sztuki postanowili schronić się w budynku uczelni przy placu Orła Białego. Zaryglowali drzwi i zabarykadowali wejście stołami. Na korytarzu panował półmrok, a zza szyb dobiegał pomarańczowy blask płonącego miasta. Marek włączył aparat, przeglądając zdjęcia zrobione przy rzece. Na jednym z nich, tuż obok tafli wody, dostrzegł postać w mundurze marynarza. Twarz miała rozmazaną, ale oczy świeciły trupim światłem. Na drugim zdjęciu było coś jeszcze dziwniejszego. Z rzeki unosiły się ręce, jakby ktoś z głębin próbował sięgnąć ku powierzchni. Bartek, siedząc przy laptopie, próbował połączyć się z internetem. W końcu mu się udało. Na forach i portalach społecznościowych pojawiały się chaotyczne wpisy. Coś dzieje się w Szczecinie. Widziałem ludzi wychodzących z wody. Niech ktoś przyśle wojsko. Po chwili sieć całkowicie padła. Początek końca. Około drugiej zero pięć usłyszeli łomotanie do drzwi. Na dziedzińcu uczelni widać było sylwetki. Marek zajrzał przez okno. To byli ci sami ludzie, których widział na moście. Teraz mieli spuchnięte, sine twarze i puste oczy. Musimy iść na dach, powiedziała Iza drżącym głosem. Wspięli się po schodach na najwyższe piętro. Z góry widać było całe miasto. Płonęły ulice, a mgła mieszała się z dymem. Z portu dobiegały syreny statków, które najpewniej próbowały odpłynąć. Wtedy coś zaczęło się dziać z rzeką. Woda unosiła się jak fala i zalewała bulwary. Z dna wynurzały się dziesiątki ciał, a z każdym ruchem rzeki przybywało ich więcej.
Były to nie tylko ludzkie kształty. Widać było zwierzęta, ptaki, ryby, wszystkie w stanie rozkładu, wszystkie ożywione przez tę samą, niezrozumiałą siłę. Marek nagle przypomniał sobie stary artykuł, który czytał kiedyś w archiwum biblioteki. Pisał o eksperymencie prowadzonym w latach siedemdziesiątych przez wojskowych naukowców z dawnej Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Próbowali oni opracować substancję konserwującą ciała marynarzy poległych na morzu. Chemiczny preparat miał powstrzymywać rozkład. Plotka głosiła, że część tych prób prowadzono właśnie w Szczecinie, w laboratoriach przy stoczni. Jeśli coś dostało się do rzeki po tylu latach, zrozumieli, że nie ma ucieczki. Ostatni poranek. Gdy świtało, Iza siedziała skulona przy kominie. Bartek leżał obok, blady i bez ruchu. W nocy został ugryziony, gdy bronili drzwi. Teraz jego skóra miała siny odcień. Nie pozwolę im wejść, powiedział Marek cicho. Zszedł na dół, trzymając w rękach metalowy pręt. Z korytarza dochodziły kroki. Ciała wciąż się zbliżały, powoli, nieustannie jak fala przypływu. Ostatnie, co Iza usłyszała, to odgłos metalu uderzającego o coś miękkiego. Potem krzyk, a potem cisza. Kiedy otworzyła oczy, było już jasno. Rzeka lśniła w porannym świetle, a mgła opadła. Miasto wydawało się martwe. Zeszła na dół. W korytarzu leżały ślady walki i krew. Nie znalazła Marka, tylko jego aparat leżący na posadzce. Na ostatnim zdjęciu widać było fragment dachu uczelni i coś, co wyglądało jak cień ludzkiej sylwetki na tle nieba. Zabrała aparat i wyszła na zewnątrz. Na ulicach panowała złowroga cisza. Tylko mewy krążyły nad Odrą, której woda miała teraz barwę ołowiu. Ruszyła w stronę wałów Chrobrego, idąc ostrożnie między wrakami samochodów. Nagle usłyszała plusk. Odwróciła się. Z nurtu rzeki wynurzała się dłoń. Potem druga. Potem kolejne. I zacofnęła się, a aparat wypadł jej z rąk i potoczył się po bruku. Ostatnim obrazem, jaki uchwycił, była twarz kobiety odbita w tafli wody, jej własna, ale zdeformowana, blada, z oczami bez źrenic. Nie wiadomo, co stało się później. Tydzień po tych wydarzeniach do Szczecina przybyło wojsko. Miasto było puste. W raporcie rządowym napisano, że doszło do katastrofy biologicznej spowodowanej skażeniem Odry nieznaną substancją chemiczną.
W dokumentach nie wspomniano o żadnych ciałach, jednak wśród mieszkańców krążą pogłoski, że nocą, gdy mgła gęstnieje nad rzeką, słychać ciche kroki i oddechy z głębin. Niektórzy twierdzą, że widzieli światło latarni w oddali, a w nim sylwetkę kobiety niosącej aparat fotograficzny. Mówią, że to Iza wciąż szuka Marka. A Odra, spokojna jak zawsze, zdaje się co jakiś czas oddychać. I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie. Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj creepy kropka p l, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale, bo strach to dopiero początek. Dobranoc, o ile uda ci się zasnąć.